No i patrzyłem na te obrazki. No i wtedy pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy, to to, że ja nie chcę sporów rodzinnych i że musimy wrócić do modelu, który czasami funkcjonował kiedyś, czyli że trzeba założyć fundację. Czyli że doprowadzić do tego, żeby bez względu na to, czy coś mamy, czy nie mamy, to jak coś będziemy mieli, tego ruchomego, a tym bardziej jak się pojawi nieruchome, że to ma być własnością fundacji. Że nie, jakkolwiek można by było doprowadzić do tego, że któryś z nas byłoby tam spadkobiercą tego, to taki mi pomysł przyszedł z jakiegoś powodu do głowy. Może mnie któryś z błogosławionych pradziadków natchnął. Albo wujów. Lub bezpośrednio pan. I poszedłem z tym do ojca i mówię, taki mam pomysł, załóżmy fundację Szeptyckich jakoś tam się, no bo tam była dyskusja rodzinna, czy ma być Szeptycki, czy rodziny, czy rodu, no w końcu zdecydowało starsze pokolenie praprawnuków Fredry, że ma być rodu Szeptyckich. Wiedzieliśmy, jak założyć fundację. Tata był też przewodniczącym rady jednej bardzo wielkiej prymasowskiej fundacji wspomagania wsi. Wiedział dokładnie, jak fundacje działają, znał bardzo dobrych mecenasów, którzy w ogóle tworzyli polskie prawo fundacji i stowarzyszeń. Znaleźliśmy pana mecenasa Niewirkę, powiedział, jak założyć, zapisać. Założyliśmy fundację w 2006 roku. No i z drugiej strony ja też zacząłem, poszedłem, znalazłem odpowiednią panią mecenas i zacząłem się zastanawiać, co mogę zrobić z częścią nieruchomą. Czy da się cośkolwiek odzyskać? No i powiedziała, że sprawa jest trudna, ale nie beznadziejna. Jak pan ma czas, to niech się pan za to bierze, ale zacząć pan musi od archiwów, czyli najpierw będzie pan musi udowodnić, że pan lub dokładnie rzecz biorąc wtedy jeszcze żyjąca moja babcia, żona mojego dziadka, ma jakiekolwiek prawa do tego, czego pan chce żądać, no i niech pan przyniesie kwity. To będziemy rozmawiali. Ja mówię, ja nie, no ja mam mnóstwo kwitów w domu, tu dziadek wszystko prawie ocalił. No więc przyniosłem, ja mówię, no dobra, to się nadaje, to się nadaje, to się nadaje, ale generalnie to pan zapraszam do Lublina, do Zamościa, niech pan jedzie, grzebie w archiwach państwowych, pan stamtąd przywiezie księgi wieczyste z autentycznymi wpisami, to wtedy będziemy o czymś rozmawiali. No i tak zacząłem, w zasadzie nawet jeszcze w 2005 roku, to był rok wcześniej, zanim fundacja powstała, zacząłem jeździć i szukać i szukać tych papierów sam. Nie wynająłem do tego nikogo, tylko zacząłem jeździć sam. Ktoś mi tam wskazywał, gdzie to jest. No i zacząłem spotykać nieprawdopodobne ilości życzliwych ludzi. Inni mówiąc, jak ci to idzie? Mówię, ciągle ktoś tam mówi z tych ludzi, że ciągle masz problemy. Mówię, no nie wiem, ja spotykam życzliwych ludzi, ten mi powie, że to może tu jest, może tam. Zacząłem te papiery zbierać, tyle, że w 2006 roku, zaraz po założeniu fundacji, albo nawet chyba 2 miesiące wcześniej, udało nam się zgromadzić dokumenty, które pozwoliły na złożenie, nazwijmy to pozwu, bo to ciężko powiedzieć, takiego wniosku do Ministerstwa Rolnictwa, czy właśnie do wojewody lubelskiego za pośrednictwem Ministerstwa Rolnictwa, że my chcemy tam jakieś fragmenty tak właśnie parku w Łaszczowie odzyskać, w którym stoi ten zrujnowany pałac od 1915 roku.
No i potem wiosną 2008 roku wojewoda lubelska, pani Genowefa Tokarska, powiedziała, że należy oddać. Po półtora roku. W międzyczasie tam jeszcze w sądzie byliśmy raz, bo chcieli ten cały proces zatrzymać. A myśmy jeszcze raz przez WSA się przeszli. A potem w czerwcu, bo oczywiście gmina, która była właścicielem częściowo tego, zaskarżyła to, ale w czerwcu Ministerstwo Rolnictwa powiedziało oddać. W 2008 roku. A potem 2 tygodnie później, potem pokazaliśmy to babci, która już wtedy była po wylewie, więc nie było z nią komunikacji bezpośredniej, tylko taką mimiką. I babcia, nigdy nie zapomnę tego wyglądu babci, jak powiedzieliśmy babci, właśnie do nas wraca, bo właśnie ministerstwo powiedziało, że oddać. Chociaż wiedzieliśmy, że to nie będzie koniec zabawy. 2 tygodnie później babcia umarła. No a potem szybko przeprowadziliśmy postępowanie spadkowe po babci i został mój ojciec ze swoimi siostrami właścicielem tego, czego jeszcze nie był właścicielem. A potem w 2009 roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie powiedział oddać. No i wtedy ja już wpadłem w panikę. No bo jak ma się pamiątki, tam te talerze, tam obrazy, to jeszcze wiadomo, co z tym robić, ale jak się dostaje 10-hektarowy dżunglę miejską i ruiny pałacu, a samemu się jest dyrektorem w wielkim koncernie amerykańskim, ma się trójkę dzieci, żonę i za chwilę jestem w jakimś mieście w Europie, w Stanach Zjednoczonych albo gdziekolwiek, zarządzam wielkim zespołem i to mi zupełnie dobrze, bo ja naprawdę się znam na tym, co robię. I ludzie mówią, że nawet umiem gadać i opowiadać o tym, jak ten świat cyfrowy jest zbudowany. A oni mówią, że oni mi to oddadzą, no to już nie jest zabawa, tylko że trzeba coś z tym zrobić, tak? No bo wiem, że to może trafić do fundacji i że już nie ma kroku dalej. No, wiedzieliśmy, że będzie jeszcze pewnie wniosek o kasację do Naczelnego Sądu Administracyjnego, no ale tam się oni już nic tak nie wskórają, to jest tylko przedłużanie agonii. Potem oczywiście było jeszcze Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, tam jeszcze ten proces jeszcze trwał następne 3 lata. Ale generalnie do czego zmierzam? W tym 2009 roku naprawdę wpadłem w panikę. Więc po co ci to, chłopie? Pytam Kaśki, po co nam to? Ja mówię, no nie wiem, myśl. Chciałeś, to masz. Z czego to będzie, co będziemy z tym robić? Pani mecenas, jak to usłyszała, powiedziała do mojej żony, no teraz to niech pani mocno trzyma kieszenie, bo wszystko, co pani będzie miała, jakie pieniądze, to on na pewno wsadzi w te ruiny. No, tak. I wtedy, nie wiem, jak to się wydarzyło, przypomniał mi się pradziadek Aleksander Fredro. Po prostu. I doszedłem do wniosku, że muszę sprawdzić następujące dwa słowa, a Google już wtedy istniał. A jak działa internet, dobrze wiedziałem i Google już wtedy uważał, że wie wszystko o świecie i wpisałem w Google dwa słowa. Fredro i muzeum. I Google mi odpowiedział nic. A w każdym razie nic sensownego. No ja się za głowę chwyciłem i mówię, jak nic nie wziąłem.
To intuicyjnie coś czułem, że no przecież mam 30 parę lat, prawie 40 już wtedy, nawet bardziej. Przecież chłopie by cię kiedyś wzięli do tego muzeum, tak? No gdyby takie było, no to niemożliwe. No ale nie ma go. Potem z drugiej strony sobie pomyślałem, no tak, nie ma, bo tak naprawdę to muzeum to było w domu twoich dziadków, twoich rodziców, twoich cioć. To jest to muzeum, tak? Tak naprawdę i trochę już wiedziałem, że coś tam jest w Ukrainie, że coś ma Muzeum Narodowe, coś ma Biblioteka Narodowa. No nie ma takiego miejsca, więc skrócę tą historię, co się działo dalej, bo potem po prostu postawili się następni życzliwi ludzie, telefon do kogoś tam, ktoś nas wysłał i no, potwierdzili to bardzo znani w muzeum. Nie ma miejsca, które jest poświęcone Aleksandrowi Fredrze i nigdy nie było, nigdy nic takiego nie powstało. Jest teatr Aleksandra Fredry w Gnieźnie, co to ma tam, ale nie ma tego pomnika czy rzeźby. Jest Fredreum wspaniałe w Przemyślu. Jest Fredro wszędzie na scenach, jest ojcem polskiej komedii, jest najbardziej popularnym polskim dramatopisarzem, ale nie ma swojego miejsca na ziemi. Nie ma, jest Muzeum Juliusza Słowackiego, jest Instytut Mickiewicza, nawet Koziołek Matołek ma swoje miejsce. Ale Aleksander Fredro go nie ma. Można zadać pytanie, dlaczego go nie ma? No i zaczęliśmy w 2010 roku o to pytać świat. W międzyczasie zrobiliśmy burzę mózgów rodzinną w tym pokoleniu naszym już, właśnie tych wtedy 30-40-latków, jakbyśmy chcieli, żeby to coś się nazywało, gdybyśmy mieli to stworzyć. Bo ja powiedziałem, to zróbmy takie miejsce. Dlaczego my jako rodzina, jako spadkobiercy, którzy mamy ogromne prawo do tego, żeby to zrobić, bo mamy prawo krwi, DNA. Tak wszyscy mówią, organizacje powinny dzisiaj, to jest modne w XXI wieku, ja sam pracowałem w jednym z największych amerykańskich koncernów informatycznych. Każda organizacja musi mieć swoje DNA. To mówię, no to my mamy DNA. Prawdziwe, niepodważalne, tak? Znaczy to my robimy, bo to też jest historia Aleksandra Fredry. To, że ja do Państwa dzisiaj przyjeżdżam i opowiadam o Fredrze, to jest dom komedii. To jest dom, który to jest... Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie Aleksander Fredro. I jakby w pewnym sensie dochodzę do puenty opowieści o Aleksandrze Fredrze. Aleksander Fredro to nie jest tylko zemsta, śluby panieńskie, dożywocie czy bajki. Czy weźmiemy wspaniałe wiersze jak Promemoriam, czy nie wiem, Stary Ułan, gdzie go pedagry diabli biorą. Ale to jesteśmy też my, Fredrusie, o których profesor Bogdan Zakrzewski kiedyś tak pięknie właśnie nas nazwał, tworząc książkę Fredro i Fredrusie. Bo ta historia trwa do dzisiaj. I ona jest 3 razy prawnukach, a dzisiaj już są 5 razy prawnuki. I w tych 10, czwórce dzieci, 10 wnuków, 18 prawnuków, 22 praprawnuków, z których dzisiaj już żyje tylko ich 9, bo reszta zmarła, w tym mój ojciec niestety też w 20 roku w międzyczasie. I nas, których było kiedyś 51, a dzisiaj z nas jest 43, bo też nas część już zmarła z tego pokolenia 3 razy, ale są też 4 razy prawnuki, bo to są pokolenie moich dzieci, a są już nawet 5 razy prawnuki, bo część z nas już na tyle jest, przesunęło się to generacyjnie, że są i my ciągle jesteśmy. I było nas w sumie w historii 150 parę, a dzisiaj jest nas około 120 parę na świecie i my wiemy wszyscy, gdzie jesteśmy, bo my się znamy.
Nie każdy każdego, ale ja mogę wymienić ich właściwie wszystkich i potrafię narysować pełne drzewo genealogiczne wszystkich potomków Aleksandra Fredry. Gdzie oni są? I wiemy, gdzie jesteśmy, chociaż większość nas mieszka w Polsce, część z nas jest w Kanadzie, jak wspominałem, część trafiła do Szwajcarii, a jest jeszcze parę osób, które mieszka w Australii nawet. Ale wszyscy się znamy, mamy ze sobą kontakt, potrafimy o sobą powiedzieć, dbamy o siebie, bo to nam przekazali w szczególności tych pięciu braci i ta Maria. Oni, po śmierci Andrzeja, który bardzo krótko był, ale oni przez cały początek XX wieku do września 1939 roku tworzyli klan fredrowski, tworzyli pamięć. Te sześcioro wnuków Aleksandra Fredry tworzyli wspólną rodzinę, która przetrwała i przekazała tą tradycję. I potem przez okres komunizmu zrobili to nasi dziadkowie i nasi rodzice, jaka była ta historia, wam powiedziałem, i teraz my wchodzimy na scenę fredrowską i pytanie, co my z tym zrobimy. No więc powstał pomysł, nie ukrywam, że jako idea w mojej głowie, choć w nazwie mojej żony, bo to ona wymyśliła, że to ma się nazywać domem, bo to jest dom komedii Aleksandra Fredry, bo to jest dom komedii, to jest dom Aleksandra Fredry i to jest komedia Aleksandra Fredry. To wszystko się mieści w tym. To nie jest dom komedii imienia Aleksandra Fredry, tylko to jest dom komedii Aleksandra Fredry, bo to jest jego dom. Choćkolwiek to nie będzie w jego domu to miejsce, bo my nie jesteśmy w stanie go zbudować na Choroszczyźnie, bo jej nie ma. Bo nam historia nie pozwoliła, bo Felicja Szczepańska niestety ją sprzedała. Bo nie może być w Beńkowej Wiszni, bo ona też ją sprzedała, już nawet w dwudziestoleciu międzywojennym nie był naszą własnością, a teraz jest w ogóle w Ukrainie, a wcześniej w Związku Radzieckim od 1939 roku, czy od 1945. Ale my chcemy go zbudować tu i teraz w Polsce. No i teraz pytanie, gdzie i po co? Więc zaczęliśmy o to pytać w 2010 roku, czy to miejsce w ogóle ma sens, czy ta historia w ogóle ma sens, żebyśmy takie miejsce stworzyli. Tak, w bardzo wielu miejscach nam o tym odpowiadano przez pierwsze 2 lata, że ma sens. W 2012 roku fundacja ostatecznie została właścicielem tej nieruchomości w Łaszczowie, o którą myśmy się starali, żeby ją odzyskać. Za chwilę więcej o niej powiem. W 2013 roku, a właściwie dokładnie w 2012 roku, jak zostaliśmy tego właścicielami, z różnych powodów miałem okazję, związanych z generałem, miałem okazję jakoś tam blisko współpracować bezpośrednio z ówczesnym prezydentem Bronisławem Komorowskim przy obchodach związanych z Virtuti Militari, z generałem związanym ze Śląskiem i tak dalej. I zapytałem go w przededniu pierwszego narodowego czytania, którym był pan Tadeusz. Panie prezydencie, jakie będzie następne narodowe czytanie w 2013 roku? On powiedział, nie wiem. I zwrócił się do ówczesnego ministra odpowiedzialnego za kulturę w Kancelarii Prezydenta, pana ministra Klimczaka. Panie Macieju, jakie będzie? Nie wiem. Ja mówię, a pan ma jakiś pomysł? Ja mówię, tak, Aleksander Fredro. A dlaczego? Bo będzie jego 220. rocznica urodzin. No to robimy. No to świetny pomysł. Ale co, będziemy czytać Zemstę? Ja mówię, nie, czytamy całego Fredrę. Kto będzie chciał, to niech czyta, tylko trzeba przeczytać go performatywnie. No i tak było. Drugie narodowe czytanie w 2013 roku, w takim pierwszym, który myśmy już powołując Dom Komedii Aleksandra Fredry w 2012 roku, to był pierwszy taki rok fredrowski, który myśmy prowadzili. I robiliśmy różne wystawy, nawet Google wtedy się już o Fredrze nauczył i zrobił sobie tak zwanego doodla, który był z krokodylem i z szablą. Już się nauczył, że jest rocznica Aleksandra Fredry. Nauczyliśmy Google'a, tak na złośliwości było po 4 latach, żeby się nauczył, co to jest Aleksander Fredro i że jego muzeum właśnie powstaje. I zaczęliśmy testować, po co, czym miałby być ten dom. I to jest, wyszło nam, że My widzimy trzy grupy ludzi, takie grupy docelowe, z którymi chcielibyśmy pracować. Pierwsza z nich jest młodzież. Ta młodzież szkół późnych, bo wtedy myśleliśmy, były gimnazja, więc generalnie było gimnazjum i szkoła i liceum. Czyli tych młodych ludzi, którzy zaczynają zapoznawać się z poważną literaturą polską i przede wszystkim trafią na zemstę. Trafią na zemstę wtedy w gimnazjum, w drugiej klasie, dzisiaj trafiają na nią w ósmej klasie szkoły podstawowej. I wiemy, bo to wynikało z rozmów z nauczycielami, że ci młodzi ludzie są nieprzygotowani do tego, nie wiedzą, kto jest Fredro. No to ja się nie będę Mickiewiczem zajmował, nie będę się zajmował Słowackim, ale chcę pomóc młodym ludziom, żeby poznali Fredrę, żeby on zszedł z tego zdjęcia, z tego pomnika, z tej zemsty, którą notabene każą im czytać. Jeśli ktoś z Państwa, nie wiem, uczy w szkole albo ma wnuki gdziekolwiek, to radzę nie kazać nikomu czytać zemsty. Niech ją najpierw pójdzie i zobaczy w teatrze, a jak się nie da, to niech otworzy YouTube'a i Andrzej Wajda zrobił rzecz poważną. Może nie najlepsza jest to zemsta w historii zemst, ale wystarczająco dobra, żeby lepiej ją tam zobaczyć niż ją czytać, bo każdy młody człowiek, jak przeczyta zemstę, to nic z niej nie rozumie. I wiem to, bo spotykam się z młodymi ludźmi w tym wieku również w Polsce, że oni nie tylko kopują. Notabene większość z nich niestety czyta. A to wiem też z prostego testu. Proszę podniesienie ręki, kto był w teatrze na zemście? I kto widział zemstę? Pojedyncze ręce. Znaczy, kto pokazał? Rodzice, a nie szkoła. Bo przecież w każdej szkole jest telewizor albo płaskorka, albo nawet rzutnik i można zemstę z internetu puścić i po prostu niech oglądają. Młodzi ludzie, ale my chcemy im o Fredrze opowiadać w ten sposób, który ja dzisiaj Państwu o nim opowiadam. To jest spotkanie ze mną, mnie ludzie nazywają żywym eksponatem, ale to też jest spotkanie przez coś, co nazywamy grami miejskimi, rodzajami takich zabaw performatywnych, wchodzenia w interakcję bezpośrednie. Mamy firmy, z którymi współpracujemy, robimy takie zabawy, robiliśmy je w 13 roku, robiliśmy je w tym roku i wiemy, że to bardzo fajnie wychodzi, zarówno na poziomie szkół podstawowych, jak szczególnie w liceum. Po co to robimy? Dlaczego ta grupa? Dlatego, że uważamy, że jeżeli Polacy, oczywiście w tej części, dla których są wrażliwi na tego typu sztukę, niekoniecznie potrzebują Zenka Martyniuka i Disco Polo, tylko potrzebują czegoś więcej, to też muszą się do tego przygotować. Nie da się wejść w zemstę, nie da się zacząć żyć i cieszyć się tą komedią, nie da się rozumieć, że to jest coś warte, jeżeli się do tego człowiek nie przygotuje. A ja wymyśliłem taki sposób, że trzeba każdego człowieka zdjąć z tego i pokazać, że on był żołnierzem, miał 16 lat, że był zakochany romantycznie. Dobrze to działa na nastolatki, wierzcie mi, jak się opowiada o najbardziej romantycznej miłości. I niekoniecznie powie się, co cytując Norwida, że najskończenniejszym poetą polskim według Norwida był nie Mickiewicz, Juliusz, Zygmunt, ale Fredro. Też rzadko w szkole ktoś to usłyszy, ale może dobrze by usłyszał, co Norwid powiedział o Fredrze i jakoś ludzie o tym nie pamiętają. I że Polskę od melancholii uratował według Luźmiana. Więc było, to są przeglądy teatralne, które próbowaliśmy też i patrzymy, to też będzie fajna rzecz, którą będziemy chcieli robić. To jest młodzież, to jest ta pierwsza grupa, z którą się spotykamy.
Druga, może w tej grupie jeszcze też warto zaznaczyć, żeśmy doszli do wniosku następującego, że też właśnie te 10-12 lat temu, że zanim jeszcze trafimy do tych najmłodszych ludzi, tuż przed, w tej piątej, szóstej klasie, jak ten Maciek bawił się tym traktorem i ten talerz spotkał. To jest ten wiek, gdzie zaczynamy się interesować tym światem, który jest na zewnątrz nas trochę bardziej. To warto też coś zrobić dla tych, którzy już te bajki gdzieś tam kiedyś słyszeli, ale zanim jeszcze do tego Fredry dojdą. I namówiłem taką moją koleżankę, Dorotę Włoską-Cichocką, która jest ilustratorem wielu książek dla dzieci, czy ona by nie zilustrowała takie książki dla właśnie takich dzieci w wieku 10-12 lat, czwarta, piąta, szósta klasa o Fredrze, takich, które kończyły wtedy szkołę podstawową przed gimnazjum. Mówię, świetnie, ale jaka książka? To ja mówię, no nie wiem jeszcze jaka będzie książka, ale Dorota, zrobisz ilustrację do tego? Ona mówi, ale co? No mówię, no ilustrację trzeba zrobić, to są pamiątki, ty umiesz rysować, zrobić ilustrację. No dobrze, no i takśmy gadali, gadali, ale nie było tej autorki. W końcu ona przypomniała sobie, czy gdzieś tam skojarzyła, że ma taką też znajomą autorkę, Anię Czerwińską-Rydel, która już wówczas napisała kilka książek o znanych Polakach, może ze 3 albo 4. I zapytała Anię, czy ona by nie zechciała napisać książki o Fredrze. Ania mówi, no, jak ją napisać? I odszedł napisać książkę. Mówię, zastanawialiśmy się nad tym długo, w końcu z moim kuzynem Olkiem Naganowskim, też 3 razy prawnukiem Fredry, mówię, Olek, trzeba ją zawieźć. Domu moich dziadków już nie ma, moja babcia jest w tak podeszłym wieku, znaczy w tym sensie, że babcia jest w tak podeszłym wieku, że tam nie da rady, a już wtedy nie żyła, no, przepraszam, mylę. Dom już w ogóle był zlikwidowany, nie istniał, tak? Znaczy nie mamy tego miejsca. Jedyne miejsce, gdzie to możemy pojechać do twojej babci. Ona jest przedostatnią żyjącą prawnuczką, trzeba jechać do cioci Idzi, do twojej babci. No i pojechaliśmy. My we dwóch z Warszawy, a Ania przyjechała z Gdańska do cioci, do Torunia, bo wtedy ciocia mieszkała w Toruniu. No i weszła do tego mieszkania, gdzie był drugie muzeum Aleksandra Fredry, to po Szembekach, to po Siemianicach, po Przyłbicach. Posiedziała tam, siadła na tym fotelu, który tu widzicie, od Aleksandra Fredry. I jak myśmy wracali, nie dojechaliśmy chyba jeszcze z tego Torunia dalej jak do Sierpca. Ania dzwoni, cała podekscytowana, ona może była na wysokości, nie wiem czego tam z tego Torunia dojechała, gdzieś autostrady chyba jeszcze nie było, ale gdzieś tam musiała przez Świecie, może była, może już Tczewa dojechała. Dzwoni, ja już wiem, o czym ta książka będzie. Ja wiem, jaki tytuł będzie. Będzie się nazywał Fotel Czasu. I to będzie opowieść o tym fotelu. No i ta książka powstała. Rzeczywiście w 2013 roku, w 2014 roku została wydana przez nas jako fundację, jako Dom Komedii. Dostała nawet nominację do Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawy, jedną z bardziej prestiżowych nagród literackich w Polsce, w kategorii literatura dziecięca, zarówno tekst, jak i ilustracje. Nie wygraliśmy, no ale jak pan, który nam to na podium, jak wchodziłem, to mówił wydawnictwo Fundacja Rodu Szeptyckich. A co to za wydawnictwo? Takie, że pierwszą książkę wydało, właśnie tu na scenę wchodził, a tam najbardziej renomowane wydawnictwa dziecięce no, zajęły tam któreś pierwsze miejsce. Więc została doceniona przede wszystkim przez krytyków, tak? Znaczy jako bardzo dobra książka po prostu dla dzieci. Również przez kupujących, bo cały nakład, który wtedy wydaliśmy, sprzedał się. Natomiast w związku z rokiem fredrowskim wydawnictwo już profesjonalne, wydawnictwo Literatura, Z Łodzi za naszą zgodą wydało tę książkę w tym roku, więc jeśli ktoś z Państwa chce ją kupić, Fotel Czasu, Anna Czerwińska-Rydel, ilustracja Dorota Łoskot-Cichocka, w innej szacie graficznej niż oryginał, ale znaczy obrazki są te same, tylko skład jest inny, format inny niż ta oryginalna książka. Jest do kupienia w internetach, można, w internecie, w Empiku można szukać, ona jest do zdobycia. Fotel Czasu jest do wygrania. Dwa egzemplarze, będą pytania na koniec, dwa trudne. Dobrze, i teraz to jest o tej książce, która się właśnie pojawiła, więc to też taka, na przykład takie rzeczyśmy zrobili. Natomiast wracam do tego Łaszczowa, który do nas trafił ostatecznie w 2012 roku. To były ruiny, dżungla. Jeżeli ktoś z Państwa chce zobaczyć, jak to wyglądało, jest tutaj ta pani, która powiedziała, że jest z Łaszczowa, to pewnie pani z historii swojego mieszkania w Łaszczowie pamięta, jak to wyglądało. Ja to nazwałem dżungla miejska i sterta kamieni, znaczy tam sterta cegieł. W takim stanie myśmy to w 2012 roku przejęli. A zaczęliśmy się tam już pierwsze prace wykonywać nawet wcześniej, jeszcze nie będąc tego właścicielami. Zaczęliśmy już tam jakieś porozumienia z gminą podpisywać, coś tam, jakieś pieniądze pierwsze inwestować, znaczy inwestować, no wydawać, bo to nie są inwestycje. Chcemy, aby w domu, który był domem krótko, bo tylko tak naprawdę 4, maksymalnie 15 lat, ale był domem naszej rodziny, domem Aleksandra Szeptyckiego, jednego z wnuków Aleksandra Fredry, tego, który nosił imię po nim, mojego pradziadka, powstał w Polsce Dom Komedii Aleksandra Fredry. Jako miejsce, które będzie właśnie dedykowane jemu, które będzie adresowało te trzy grupy, o których powiedzieliśmy, a więc te, których wymieniłem na razie pierwszą, to młodzież, drugą, którą są profesjonaliści, fredrolodzy, ludzie, którzy chcą się zajmować jeszcze ciągle naukowo Fredrą, i trzecią, którą jest po prostu ludzie polskiego teatru. Więc to miejsce będzie składało się z trzech rzeczy. Będzie to muzeum, które ja nazywam muzeum przygodowym. To będzie muzeum spotkania, gry, zabawy. Ono będzie również istniało w cyfrowym świecie. Już notabene w tej chwili powstają pierwsze jakieś tam zajawki tego muzeum cyfrowego. Mam nadzieję, że może pod koniec roku, na koniec roku fredrowskiego pokażemy pierwsze pomysły, jak ma wyglądać cyfrowe Muzeum Aleksandra Fredry. Drugą rzeczą to będzie taki dom, nazwijmy, pracy twórczej, czy takie miejsce, w które będzie można też przyjechać, być, może myśleć o Fredrze, może myśleć o następnej fredrologii, może pisać nowe komedie. I trzecią będzie po prostu teatr. Teatr nie imienia Aleksandra Fredry, tylko Teatr Aleksandra Fredry, bo on będzie w domu komedii Aleksandra Fredry, w nowym, odtwarzanym skrzydle, które tutaj, tam gdzieś widać, które chcemy odbudować, ale w zupełnie nowym stylu, czy nowym wydaniu, nowej szacie takiej graficznej tam w Łaszczowie. No i ciężko nad tym pracujemy od 2012 roku, do tego stopnia, że po tych, powiedzmy, intensywnych 10 latach na jubileusz kolejny udało nam się park doprowadzić do tego stanu, że mogliśmy zrobić tam w tym roku, w roku fredrowskim, 230. urodzinę Aleksandra Fredry, imprezę dla 300 osób, w tym ponad 150 młodzieży, która przyjechała z różnych liceów i bawiła się właśnie w Muzeum Przygodowe z Fredrą, w parku całym naszym łaszczowskim. Był też tort w kształcie krokodyla, którego wreszcie Papkin upolował i dzielił potem wszystkim, żeby Tego krokodyla daj mi luby i on go w końcu ma. I jeden z tam z aktorów, Rafał Zawierucha, tego krokodyla upolował, więc była bardzo fajna impreza. Zachęcam Państwa do, jak chcecie zobaczyć, co dzisiaj robi Dom Komedii, do zajrzenia do internetu, ci z Państwa, którzy go używają, domkomedii.pl, Facebook Dom Komedii, Instagram Dom Komedii, można patrzeć, co robimy i gdzie jesteśmy. Budujemy. Dom Komedii to jest spotkanie ludzi. Ja powiedziałem Państwu o tych pierwszych ludziach, których spotkałem, takich niesamowitych, którymi pomogli. Tych ludzi są dzisiaj dziesiątki, którzy różne rzeczy robią. Ten dom powstaje, robiony jest przez pasjonatów. On powstaje zarówno w tej strukturze powoli, tej strukturze organizacyjno-ludzkiej, ale też tej materialnej jest robiony. Oczywiście częściowo do tego są potrzebne pieniądze, ale częściowo powstaje dlatego, że są ludzie, którzy są pasjonatami po prostu tego i chcą nam pomagać. Powiem, że na przykład twórcą rewitalizacji całego programu, projektu rewitalizacji tego parku, dendrologiem, który nam też tym pomaga, jest dr Seweryn Malaski z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, który robi to dlatego, że on chce zrobić park Domu Komedii Aleksandra Fredry. I już. Architekci, którzy robią w tej chwili projekt to odbudowy, rewitalizacji, tu chcę powiedzieć, rewitalizacji Pałacu Łaszczowskiego, bo nie będziemy go odbudowywać, są ludzie, którzy robią to dlatego, że chcą zrobić ten właśnie projekt w Polsce, bo to jest jedyne takie miejsce, nie będzie drugiego. Robią to w pewnym sensie pro publico bono, ale oczywiście jak trzeba by wywozić cegły, to tam są potrzebne pieniądze. No i kończąc tą historię, bo chcę nawiązać do, ponieważ o talerzu dużo opowiedziałem, o ZX Spectrum też było całkiem sporo, o tej informatyce, o tym cyfryzowaniu, bo to przecież była też historia, to jeszcze warto o tym traktorze powiedzieć. Mianowicie się też zdarzyło, że w 2014 roku, po tym jak właśnie Dom Komedii powstał, dostaliśmy nagrodę książki i zastanawialiśmy się, co robić dalej. W końcu państwo polskie postanowiło, że jedyny folwark, który nie został rozparcelowany w całym 6000-hektarowym majątku mojego dziadka i pradziadka, folwark na Dolce, czy gospodarstwo na Dolce, które bezpośrednio jest związane z Łaszczowem, graniczy przez stawy, po drugiej stronie stawów łaszczowsko-nadoleckich się znajduje, a który był PGR-em po prostu przez wiele do 90. lat, a później po prostu dzierżawiony przez państwo różnym gospodarstwom, no, że oni postanowią to sprzedać. A że jeszcze wtedy w 2014 roku obowiązywało w Polsce prawo pierwokupu, no to mój ojciec ze swoimi siostrami, będąc spadkobiercą swojego ojca, miał prawo pierwokupu, no i myśmy cudem, zrządzeniem znaleźli dwóch ludzi, z którymi postanowiliśmy kupić to gospodarstwo. No i przestałem zajmować się ZX Spectrum. I zostałem rolnikiem, wróciłem do tego ciągnika, którym się zajmowałem. I jeszcze 2 lata pracowałem w Cisco Systems, odszedłem stamtąd jako dyrektor techniczny tej firmy w Polsce w 2016 roku i od 2016-2017 roku jestem rolnikiem. Uprawiamy kalafiory, brokuły, pietruszkę i cebulę, którą zamieniam na kulturę, czyli na budowę Domu Komedii i tworzenie tego zarówno materialnie. Jestem tam, dzisiaj przyjechałem do Państwa z Łaszczowa, wrócę tam na noc, powoli tam mieszkamy, budujemy, 9. rok już uprawiamy na dość dużych areałach te warzywa.
Czy to pewnie pierwsze w Polsce cyfrowe gospodarstwo warzywnicze, bo my robimy też tam dużo różnych nietypowych rzeczy, tak jak autonomiczne ciągniki, jakieś testy robotów pierwszych się przymierzamy, coś tam nie chcą mi dać, ale robimy tam różne rzeczy sami, też cyfrowe, ale robimy też najlepsze kalafiory i brokuły pewnie w tej części Europy. Całkiem niezłą cebulę też i dobrych i tak Dom Komedii jest dzisiaj finansowany przez cebulę, którą zamieniam na kulturę. I taka to historia jest traktora, którą nazwałem Talerz Traktor i ZX Spectrum, z którą dzisiaj do Państwa przyjechałem. Co powiedziawszy, chcę powiedzieć, że 51 minut po tym, jak miałem skończyć, czyli po 2 godzinach i 20 minutach kończę tę opowieść, bo myślałem, że w 2 godziny się wyrobię. Ale Państwo tak przepięknie słuchali, że nie śmiałem ani jednego fragmentu tej historii urwać, więc postanowiłem, że dojadę do końca i nie będę skracał, choć z panią ustaliłem, że jak będę widział, że jest słabo, to będę przerywał, ale wytrzymali Państwo po prostu wzorowo. Powiedziałem, że są dwa pytania i można wygrać książkę. Wygrywa ten, co pierwszy odpowie. Pierwsze pytanie jest takie. Ile rodzeństwa miał Aleksander Fredro? Kto powiedział ośmioro z tej strony pierwszy? Tak, ja z tej strony słyszałem. Ośmioro, więc dziewięcioro było wszystkich. Pytanie jest podchwytliwe. On był dziewiąty, albo raczej piąty. Tak jest. I drugie pytanie romantyczne. Ile lat Zofia i Aleksander czekali na ślub? No więc teraz tak, ja niestety będę bardzo stronniczy. Właśnie dostałem. Zawsze trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie, a nie ma rozwiązania. Serdecznie Państwu dziękuję jeszcze raz. Naprawdę przemiło było być w Jarosławiu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Talerz można przyjść i obejrzeć.
Pierwszy raz w Jarosławiu.
W życiu?
Nie, pierwszy raz jest pan w Jarosławiu.
W życiu?
Ale nie ostatni.
Nie. Nie jestem pierwszy raz w Jarosławiu, bywałem tutaj, notabene tego nie powiedziałem. Mój ojciec na przykład tu pierwszą komunię u Dominikanów miał, bo jak w 1944 roku ich z Zarzecza wyrzucili Dzieduszyckich, to mieszkali w klasztorze dominikańskim. Także Jarosław jest mi też poniekąd znany, bo też tu bywałem w życiu swoim. Ostatnio mój syn, który jest obecnie historykiem sztuki, bywa tu, za ścianą. Jako że muzeum to jest również filią jego jest Pałac w Zarzeczu. A mój syn się też dość intensywnie zajmuje również historią sztuki pałacu, czy historią Pałacu Zarzeckiego. Zawodowo.
Panie Macieju, żeby pan nie wyjeżdżał z pustymi rękami, to my mamy taki pamiątkowy piernik festiwalowy.
Uwielbiam pierniki.
Też ma związki z Lwowem, ponieważ firma jest w rękach prywatnych od wielu lat.
To moje ulubione ciasto. Nie wiem, jem ciasto. Tak. To i to jest z Lwowa, nie?
Proszę.
On jest z Lwowa? Nie, nie jest z Lwowa.
Nie, teraz jest w Jarosławiu produkowane, ale rodzina też związki z Lwowem, tak?
A. Pochodzi z Lwowa.
I to jest taka rękodzielnicza pracownia, która przygotowuje specjalnie dla nas taki okolicznościowy piernik.
Jeśli mogę powiedzieć, że jakieś ciasto lubię najbardziej, to jest to na pewno piernik.
Także to ten będzie najlepszy. Pięknie dziękujemy za tę opowieść.
Jak ktoś chce talerz dotknąć, to można. To jest akurat dobre ze zdrowia. Z którego jadał Aleksander Pler.
Pięknie dziękuję. Proszę Państwa, jeżeli Pan Maciej pozwala, a Państwo jesteście zainteresowani, to zapraszam.
Tak, mogą być jeszcze pytania, jeśli macie cierpliwość, to cała reszta wytrzyma. Na pytania też mogę odpowiedzieć, a jeśli nie ma, to nie ma obowiązku.